Cześć, tu Michał Lipinski, witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nie robić teledysku. Okej, więc porozmawiajmy, czego unikać, czego, w jakie ścieżki nie wchodzić, żeby twój teledysk w przyszłości nie okazał się klapą. E, mój się na szczęście nie okazał, wszystko tam pyknęło, także spoiler jest taki, że, że wideo jest świetne moim zdaniem i zobaczycie je już niedługo. No ale jakie rzeczy musimy sobie zapewnić? Więc pierwsza rzecz, e, najważniejsza w zasadzie, to musimy mieć muzykę. Jeżeli nie mamy muzyki, no to ciężko się zabierać za teledysk. Ja muzyki nie miałem. Dlaczego wziąłem się za filmowanie, zanim w ogóle wiedziałem, jaka będzie muzyka? No bo z kilku względów. Pierwszy był taki, że po prostu chcieliśmy uchwycić moment. Bardzo nam zależało na tym, żeby chwycić jeszcze piękną pogodę. Ta pogoda, było wiadomo, że za kilka dni będzie się zmieniać. Mieliśmy ostatni weekend, kiedy można było jeszcze zrealizować zdjęcia. No i po prostu to spróbowaliśmy zrobić. Druga rzecz jest taka, że wiedziałem, że w tym teledysku nie będzie, nie będziemy mieli um, zespołu ani mnie grającego, ani wokalisty, ani wokalistki śpiewającej na wizji. Także można było sobie zrobić taką historię fabularyzowaną, która nie będzie w żaden sposób jakby dokładnie do rytmu, czy do melodii, czy do słów piosenki musiała się zgadzać. Dlatego po prostu mogliśmy filmować równolegle do tego, jak muzyka się rozwija i potem ewentualnie na, na montażu sobie dopasować pewne elementy. Ja generalnie miałem wizję dosyć dobrą tego, jak chcę, żeby muzyka brzmiała, jaki i właśnie klimat ma mieć i jakie mniej więcej tempo. I dlatego też mogłem sobie, myślę, pozwolić na, na, takie, na taki manewr. No ale nie polecam. Jakby nie róbcie tego, szczególnie jeżeli startujecie, jeżeli są to jakieś wasze pierwsze kroki. Musicie mieć muzykę i musicie ją mieć dobrze osłuchaną. Druga ważna rzecz, o którą musimy zadbać, to ekipa filmowa. Brzmi to bardzo górnolotnie, ekipa filmowa. Natomiast chodzi o po prostu zwykłą pomoc na planie zdjęciowym. Jak nawet mamy idealne warunki pogodowe, czy jesteśmy w pomieszczeniu, kręcimy, zawsze jest potrzebna osoba, która nam pomoże coś przenieść, czy załatwić jakieś jedzenie, czy transport i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy jest zawsze bardzo dużo. Już nie mówię o pomocy przy sprzęcie. Natomiast właśnie, żebyśmy zadbali sobie o te dodatkowe osoby do, do pomocy na planie zdjęciowym. Bardzo ważna sprawa. Dzięki, ekipa.
Teraz do domu przeglądać szybko materiały, bo jutro rano jeszcze musimy zrobić dogrywki. Trzecia ważna rzecz to lokalizacje. Bardzo ważne, żebyśmy znali, mieli sprawdzone lokalizacje, w których chcemy kręcić. Oczywiście już pomijam taki fakt, że musimy mieć jakieś zezwolenie czy możliwość wejścia w ogóle do tych miejsc. My wymyśliliśmy sobie, że część teledysku będzie się działa na dachu kamienicy w centrum Katowic. No i wiedzieliśmy, że prawdopodobnie będzie się tam dało wejść. Natomiast no, były przygody. <laughs>
To jest leitmotiv, wiesz.
Ale na szczęście wszystko się udało, wszystko się udało się tam wejść, udało się tam wejść ze sprzętem, nikt nie spadł, więc okej. Ujęcia na skateparku zakończone, jedziemy na dach. Jak tam?
Jest okej. Bez gafera nie ma roboty.
No właśnie.
No, znaczy deski mamy je wziąć?
Nie, w sumie nie.
Chodzi o...
Dlaczego? Ładnie by wyglądały. Oparte o murek, daję tam, daj.
A jak zjadą?
A da się, da się, a da się tam pojeździć?
Zjadą. Nie.
Nie.
Chodziło mi też o was. Dawać rzeczy, które potrzebujecie wziąć i wsadzić do góry. No.
E, było blisko.
No.
No, musi ktoś złapać z drugiej strony.
Spoko, nagram. Kołosko, Częstochowsko. Przejdziesz parę rzeczy, czy mamy nie wchodzić? Jest na tyle miejsca, żebyśmy się gdzieś na boku ulokowali?
No. Kolejna ważna rzecz. Jesteśmy przygotowani do zdjęć. Nie wyobrażam sobie, żebym poszedł na plan zdjęciowy i kompletnie wymyślał od zera, co aktorzy mają robić i dopiero próbował ich uczyć i wkręcać w to właśnie, co mają robić, co chcę, żeby ewentualnie wykonywali na planie zdjęciowym. Wszyscy muszą wiedzieć wcześniej, co będą robić, też ze względu na bezpieczeństwo. No, wymyśliliśmy sobie plan, w którym aktorzy jeżdżą na deskorolkach, są tam wywrotki, nie do końca też planowane wszystkie, ale na szczęście też nikomu się nic nie stało. Bardzo Natalia i Michał z nami dobrze <laughs> współpracowali w tej kwestii. Weszliśmy na dach z deskorolkami, mimo że były wątpliwości, czy one po prostu stamtąd nie zjadą. I ostatnia ważna zasada, która być może jest świadomie łamana, ale proszę nie róbcie tego, oszczędźcie sobie stresu i, i kłopotów. Nie testujemy nowego sprzętu na planie zdjęciowym.
Jeżeli wiemy, że chcemy korzystać z gimbala, postarajmy się o to, żeby ten gimbal przetestować, mieć przynajmniej dzień, dzień wcześniej. A gwarantuję wam, że jeżeli chodzi właśnie o gimbale, drony, wszystkie sprzęty, które mają w sobie dużo upakowane elektroniki i jeszcze muszą współpracować z jakimiś apkami, gwarantuję wam, że to wam się nie uda od razu tego odpalić tak jak chcecie. Dla mnie na przykład dużą trudnością było to, że mimo że gimbal dostałem do ręki wyważony przez Kubę, wszystko działało tak jak należy. Mimo tego no nie zawsze sobie radziłem z tym, żeby śledzić aktora czy aktorkę jadącą na deskorolce w odpowiednim czasie. Tak? Wiedziałem, że na przykład z ręki jestem to w stanie zrobić kamerą, ale za to miałem wtedy potrzęsione ujęcia. Z kolei na gimbalu ujęcia były stabilne, natomiast nie wyrabiałem się na przykład, żeby panoramować odpowiednio szybko za aktorem, więc na szczęście no, jest to teledysk, który można dosyć szybko ucinać, tak? Są to dosyć krótkie ujęcia. Bardzo się cieszę, że ten teledysk, który kręciłem, ma taki jakby dwojaki charakter, bo z jednej strony jest, bo z jednej strony jest e, taki wakacyjny, co na mnie trąbisz, proszę pani. A z drugiej strony ma charakter też taki miejski, bo, bo jest ten... E, no, także dwie rzeczy naraz. Bardzo mi się to podoba. No, więc jeżeli chcecie kręcić wideo do muzyki, której jeszcze nie ma, to polecam wam tą muzykę stworzyć sobie w głowie z, albo wziąć sobie jakiś dobry wzór, wiedzieć, jak to będzie wyglądało, jak ma się wideo ruszać, bo tak naprawdę możecie sobie oczywiście wideo inaczej zmontować, można je przemontować, żeby było szybsze, wolniejsze, ale samego ruchu aktorów, czy tam ruchu w, w kadrze już nie zmienicie, więc jakby to tempo musicie mieć w głowie przez cały czas kręcenia te, tego wideo. I, i tak jakby reżyserować ten teledysk, żeby on potem pasował do tego tempa. Do tempa, do charakteru, do, e, też do kluczowych momentów w teledysku. Okej, więc podsumujmy. Na pewno jeżeli chcemy stworzyć fajny teledysk, musimy znać muzykę, musimy ją mieć osłuchaną, musimy bardzo dobrze znać klimat, w którym będziemy starali się stworzyć to wideo. Musimy zorganizować sobie dobrą ekipę ludzi, czyli osoby, które wystąpią w teledysku przed kamerą, osoby, które będą nam pomagały po drugiej stronie kamery, czy to właśnie ze sprzętem, czy z transportem, czy z cateringiem, czy z innymi drobnymi sprawami, żebyśmy mieli maksimum czasu i uwagi dla tych rzeczy, którymi planujemy się zająć na planie zdjęciowym. Musimy znać lokalizacje, w których chcemy kręcić, musimy sobie je sprawdzić pod kątem tego oczywiście, jak one wyglądają, ale też właśnie pod kątem logistyki, czyli dojazdu do tych miejsc, wejścia do tych miejsc, ewentualnych jakichś zezwoleń. Kolejna rzecz, staramy się jak najlepiej przygotować fabułę tego teledysku. No, jeżeli nie mamy fabuły, tylko po prostu stawiamy ileś osób przed kamerą, no to i tak musimy sobie Uzmysłowić, co chcemy, żeby te osoby robiły, czy one mają tańczyć, czy mają się ruszać do rytmu, czy będą potrzebowały playback w trakcie ujęć. Najczęściej tak, koniecznie chcemy mieć osobę, która nam będzie ten playback obsługiwać. Pamiętamy o bezpieczeństwie, że nawet tak proste rzeczy jak jazda na deskorolce mogą się okazać no, po prostu niebezpieczne, tak? Może ktoś się połamać. I ostatnia rzecz, jeżeli decydujemy się na to, żeby filmować samemu, nie testujmy nowego obiektywu, nowego body, nowego stabilizatora, nie wiem, nowej lampy i tak dalej. Nie włączajmy tego po raz pierwszy na planie zdjęciowym. Przetestujmy sobie to wcześniej, żeby potem no, po prostu nie było niespodzianek. Dzięki za dzisiaj. Trochę się nagadałem. Mogliśmy zobaczyć fragmenty teledysku, którego premiery się już nie mogę doczekać. W najbliższym odcinku vloga już za kilka dni będziemy rozmawiać o muzyce, tworzeniu, o powstawaniu muzyki do tego obrazu. I cóż, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się.